Witajcie, kochani. Nagrywam kolejny film po długiej przerwie swojej nieobecności, jeżeli chodzi o nagrywanie jakiegokolwiek filmu. U mnie jest nie najgorzej. Radzę sobie jakoś z codziennością. Chociaż <clears throat> izolacja społeczna jest duża, co mi przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu. Trochę. Mam lęki, mam fobię, ale to staram się je zwalczać i wychodzić z psem chociażby, czy na drobne zakupy, żeby po prostu dać sobie też szansę na to, żeby nie zalegać w domu nieustannie i bez przerwy, chociaż jest teraz koronawirus i to jest dużym utrudnieniem, jeżeli chodzi o możliwość zarażenia się. Żeby się nie zarazić, trzeba niestety przestrzegać zasad, które rządzą obecnie. Swoje pasje rozwijam, zaczynam rozwijać z powrotem. Zaczynam pisać, co mnie po prostu też motywuje do działania jakiegokolwiek. I jest to dużym plusem dla mnie, bo nie wyobrażam sobie tego, żeby tej bezczynności takiej zupełnej. I dlatego też myślę, że jest to pewna droga, dobra, dobra droga do tego, żeby wyzdrowieć na tyle, żeby nie myśleć o problemach swoich związanych z emocjami. Życzę wszystkim Wam, kochani, abyście, mając zaburzenia osobowości, także mieli odrobinę optymizmu i nie mieli też takiej pustki, jaką ja miewam też w swoim życiu. Ale co z nią zrobić? Nic się nie da na to poradzić do końca. I trzeba z tym jakoś walczyć, żeby odnaleźć jakikolwiek sens swojej własnej egzystencji. Warto jest walczyć i nie poddawać się. Warto jest odczuwać stale poczucie jakiejkolwiek przyjemności z życia. I w to wierzę, <clears throat> że każdy z nas, z Was może tą przyjemność czerpać. Dziękuję Wam bardzo, kochani.